Witam, witam moje drogie wagi. Zapraszam Was na przekaz krótki na temat, co los do Was przyniesie w najbliższym czasie. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. Tak, nie dopasowujcie do siebie na siłę. Ja zapraszam Was do obserwacji, do polubień, do komentarzy oraz do czytań indywidualnych. Zwrócić uwagę na ascendent, Księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także na znak wedyjski w swoim horoskopie urodzeniowym. Ja zapraszam Was do obserwacji mojego kanału Inez Tiferet, Szepty Duszy. Tak, dziękuję tym, którzy już są i również witam nowych obecnych. Więc jak Wy się przedstawiacie? Czwórka mieczy. Ale czego mi się odwróciła? Dobrze trzymam, dobrze. Czwórka mieczy. Na czym Wy się macie skoncentrować w najbliższym czasie? Wszędzie jest ten paź monet. Co złego? Patrzcie, dwie karty mi wyszły. Królowa. Powiem Wam, że zostawię, bo ładne te karty. I arcykapłanka i królowa mieczy. Tak, to jest kobieta kierująca się naprawdę i intelektualnie rozumem, tak? Ale też mądrością. Tylko że to jest w negatywach, tak? W negatywach macie. A co w pozytywach? Słońce. Wagi, słońce. I tu co odchodzi? Dwójka buław. Co przychodzi? Sprawiedliwość. Piękna energia. Jeszcze dwie karty sobie wyciągniemy. No, tutaj będzie jasna ocena sytuacji, w której się będzie znajdować. Ósemka buław i piątka mieczy. No to będą kłótnie. I zobaczcie, w tle macie sąd ostateczny. Czyli co tutaj ja widzę, że będą zachodziły sprawy sądowo-prawne, cywilne, tak, jak i załatwianie też takich rzeczy, tak. Dojście w końcu do jakiejś prawdy, tej sprawy związane z dziećmi i działania w tym kierunku. Karta Rydwanu, zodiakalny rak się tutaj rysuje. Z taką osobą możecie mieć do czynienia lub ascendent w raku to się tutaj rysuje. Będą wyjazdy, będą załatwienia. I tutaj jest energia jakiegoś uleczenia. Jakiegoś uleczenia. A być może też odpoczynku związany z domem, z rehabilitacją. Też być może z rehabilitacją dziecka. Tak się tu pokazuje.
Bo tu jest radość, tak? To jest pokazana radość w pozytywach tutaj macie. Zobaczmy, dlaczego jest ta czwórka mieczy. Rozpoczęcie czegoś nowego, jakiegoś nowego projektu, budowanie czegoś nowego. Też możecie liczyć na pomoc trzecich, tak? I też osoby starsze. Być może wasza matka będzie potrzebowała też, lub starsza osoba, pomocy, badań, rehabilitacji lub też i z tego tytułu dostaniecie pieniądze, być może jakaś renta. Tylko że odwrócono. Nie wiem, dlaczego mi się odwróciła ta karta. Czyżby nie było tego nowego początku? Czyżby tego miało nie być? W trójce pentakli odwróconej. Nie wiem, dlaczego ona mi się odwróciła. Czyżby nie miało być tego nowego początku, tej nowej radości? Bo tutaj w negatywach macie arcykapłankę. To jest kobieta zajmująca się okultyzmem, magią, tak? Tak jak ja na przykład tutaj tarotem i też rytuały odprawiam, ale oczywiście w dobrych intencjach. I kobieta przy niej to jest królowa mieczy. Królowa mieczy zodiakalna panna, tak? Tylko że tutaj skierowanie się rozsądkiem, doświadczeniem, nauką z przeszłości, wyciąganie wniosków i też dojrzałość w postępowanych działaniach, podejmowanych decyzjach. To też sprawy urzędowe mogą być załatwiane w związku z tym, tak? Zobaczmy, dlaczego jak te dwie karty mi się wyciągnęły. Tu chodzi o finanse, o stabilizację, tak, finansową. W tym kierunku będziecie, zobaczcie, i macie szóstkę buław. To jest zwycięstwo, osiągnięcie jakiegoś zwycięstwa i dlatego być może to jest ta radość, to jest szczęście, świętowanie, tak? Bo być może uda Wam się coś osiągnąć w związku, być może z leczeniem też i matki lub osiągnięcie jakiegoś statusu właśnie finansowego, tak? I tutaj być może ta starsza osoba Wam pomoże w tym lub to będzie świadczyć o nowej osobie. I tam macie w pozytywach właśnie kartę słońca, kartę dziecka, kartę radości. Ej, rycerz kielichów, oj, do Was być może się odezwie. I tu macie król kielichów, który do Was wyjdzie z uczuciami. Tutaj się szykuje taka beztroska radość, beztroskie uczucie, takie lekkie, tak? Ale tutaj od razu Wam mówię, że to jest ryzykowne, tak? Bo ta osoba nie jest stała pod względem uczucia. Rak, ryby, skorpion. Rak, ryby, skorpion. I tutaj jest sprawiedliwość pokazana. Po raz kolejny sprawiedliwość, czyli to chyba jasno dojdziecie do sytuacji, w której się znajdziecie, że to jednak tutaj nie będzie zrównoważenia waszej energii. Zobaczcie, tutaj sprawiedliwość i tam jest sprawiedliwość, tak?
No tutaj być może nawet i sprawy związane z dziećmi mogą być, że Wy macie dzieci i tutaj jest też i karta siły, karta lwa, karta mocy, tak? I przede wszystkim skupić się na stabilizacji, na finansach, tak? Nie podejmować ryzykownych działań i też takich decyzji. Tutaj będziecie działać w kierunku, by mieć dom, bezpieczeństwo, stabilizację finansową i też taką radość. Tutaj mogą być sprawy właśnie też związane z dziećmi. No i tutaj brać pod uwagę, wchodząc w jakiś nowy związek, bo tutaj są jakieś nauki, jakieś szkolenia, tak? Być może będziecie chcieli podwyższyć swój status, tak? Jeśli chodzi o naukę, o swój własny rozwój, ale też czegoś, co chcecie osiągnąć, swoją pasję. Siła, tak. Siła, bo tutaj jest karta mocy, karta lwa i tu jest spełnienie marzeń. Być może też i rozpoczynając właśnie coś nowego, czego bardzo pragniecie i Wy chcecie to zdobyć. Tylko uwaga na kłamstwa, oszczerstwa, tak? Nie okłamywać siebie, ani żeby ktoś Was nie okłamał, tym bardziej pod względem pieniędzy, pod względem wydatków, bo tutaj ktoś może też nierozważnie się posługiwać pieniędzmi, zganiać na kogoś, tak, że jest coś komuś, że kładzie w coś innego, a tak naprawdę jest inaczej. I na to zwrócić uwagę. Co odchodzi do przeszłości? Jasny wybór drogi. Jaką drogę obieracie? Bo tutaj już dalej widzę, że Wy tkwicie po prostu w jakichś blokadach tutaj. No, Król Pentakli to jest osoba być może na stanowisku, być może to jest osoba urzędowo-prawna, cywilna, tak? To jest sąd ostateczny i tutaj macie po raz kolejny sąd ostateczny pokazany, czyli załatwianie jakichś spraw urzędowych, prawnych też i być może ktoś ma własną strefę komfortu i Wy musicie wybrać. To jest byk, panna, koziorożec, osoba na stanowisku, która już tylko zbiera profity, tak? I królowa kielichów. Przede wszystkim pomyśleć o swoim własnym dobru, stabilizacji, tak? Wchodząc w coś nowego, obierając daną drogę, możecie mieć też i pomoc od takiej też i osoby. Tylko cały czas pokazuje się ta osoba spod znaku raka, ryby lub skorpiona, która może zakłócić właśnie to, co Wy chcecie osiągnąć. Tutaj macie, co do Was przychodzi, sprawiedliwość. Karty. Karta ta pokazuje sprawy urzędowo-prawne, cywilne, urzędowe, tak? Zrównoważenie Waszej energii. Możecie załatwiać też i sprawy właśnie finansowe, żeby mieć tą stabilizację. Tu jest być może tak zwany balans, ale też uwaga na manipulację pod względem finansów, tak? Bo tutaj mogą być sprawy właśnie związane z dziećmi. Zobaczcie.
Jak to się wszystko razem łączy. Karta Słońca, karta tak samo i Słońca, tak? To są po prostu sprawy związane z dziećmi. I zobaczcie, wasze miecze, sprawy sądowe tutaj są pokazane, tak? I tu jest no takie iluzoryczne spełnienie marzeń. Ale czy na pewno to będzie to, o czym tak naprawdę marzycie? No po raz kolejny sprawiedliwość. Nic dodać, nic ująć. I Królowa Pentakli, pomnażać to, co już macie, tak? Nie stać w miejscu. Królowa Pentakli, tylko ona dba o dom, o dzieci, o stabilizację, o zasoby, tak? I ona pomnaża, nie siedzi w miejscu, nie czeka, aż coś do niej przyjdzie, tylko ona po prostu o to walczy w piątce mieczy. No ale tutaj właśnie jest pokazana piątka mieczy i wy o to będziecie walczyć, by zrzucić jakiś ciężar, tak, który was przytłacza. No bo tutaj jednak będzie komunikacja, dowiadywanie się, zbieranie informacji. I jak wy na tym wyjdziecie, drogie wagi? No, tak, tak. Kierowanie się, po raz kolejny Królowa Pentakli. Ósemka buław, komunikacja, dowiadywanie się, zbieranie informacji, dojście do porozumienia, do jakiegoś balansu, kierowanie się zasad, hierofant. To są sprawy tak samo urzędowo-prawne, tutaj mogą być jakieś konflikty. Tylko że tutaj możecie mieć do czynienia z bardzo niedojrzałą osobą. Paź buław, tak, to jest osoba, która ma wiele możliwości, a tak ma jakieś plany i czeka na ich spełnienie. Tylko że ta osoba nie jest stała, nie jest słowna w działaniach, tak? To jest takie jakby to tu, to tam, a tak naprawdę nie ma nic. A tu w karcie Hierofanta trzymanie się zasad etyczno-moralnych, twardy kręgosłup moralny tak zwany, tak? Czyli to mogą być różne papiery, przepisy, umowy, tak? A Królowa Pentakli, ona dba o te zasoby i tutaj będą załatwiane sprawy w tym kierunku, by o to zadbać i by była ta równowaga w braniu i w dawaniu, tak? To, co Wam się należy, drogie wagi. Jest pokazana sprawiedliwość, as pucharów na spodzie i będziecie mogli po prostu zainwestować przez to w same siebie i swój własny rozwój. Także życzę Wam miłego działania, bo tutaj mi upadła dziesiątka kielichów, tylko że odwrócona, ale mi się wydaje i tak czuję, że Wasze spełnienie będzie, jeśli będziecie się kierować rozsądkiem. Czego Wam oczywiście życzę. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnych przekazów.